Jak istotną rolę w teatrze, w filmie odgrywa praca charakteryzatora?
Ja myślę, że to jest takie e, zapięcie e, w, w pracy nad postacią aktora, ten ostatni etap, ostatnia, e, ostatni element, który pozwala wejść dokumentnie w skórę postaci, którą się kreuje. Jest bardzo ważna i e, na przykład zdarza się, e, na przykład mnie, że tak mi idzie konstruowanie roli opornie, opornie, opornie i przychodzi generalna, przychodzi kostium i przychodzi charakteryzacja i nagle jak za magiczną różdżką wskakuję w tę postać tak, że jestem nią, a gdzieś niewiele e, e, mnie e, przeziera. Tak, przynajmniej tak bywa, że tak odbierają widzowie. To nie jest moja recenzja, tylko powtarzam słowa kogoś tam, że nagle nie zobaczył mnie zupełnie w postaci, tylko zobaczył postać.
Pytam, jakich narzędzi się używa do, do charakteryzacji?
I do tego potrzeba oczywiście odpowiednich czy tam farbek, kalek. Czasami potrzeba różnych substancji do robienia nosów, podbródków, e, zmieniania rysów twarzy, maski silikonowe, łyski. No, tego jest niezliczona ilość. E, podstawą do takiego zmieniania rysów twarzy jest no, oczywiście farbki, e, a raczej farby, palety profesjonalne, kredki, konturówki, palety, podkłady, bielidła, wszystko. I to jest bardzo drogie i bardzo dobre.
Co to były za zajęcia?
No, charakteryzacji, no.
I co robiliście na tych zajęciach?
Malowaliśmy się, opowiadaliśmy o historii charakteryzacji, że to w filmach chodzi, żeby z brzydkiego ładnego, z ładnego brzydkiego, z chudego grubego, ale z grubego to już nie chudego. I jeszcze różne rzeczy, na przykład kobieta z mężczyzny, z mężczyzny z kobiety, różne rzeczy można robić przez charakteryzację.
I jakich używaliście narzędzi do tego, żeby stworzyć taką charakteryzację, jak ty teraz masz?
No, farbek do twarzy, kredek do twarzy i też takich specjalnych do make-upu ołówków takich.
Powiedz, ciężko jest przygotować taką charakteryzację?
No dla, no, dla innych tak, dla innych nie.
A jak to tobie wychodziło?
Średnio, bo na przykład tą bródkę zrobiłem sam, ale już te wąsy trochę mi źle poszło. I potem to już było skrzyżowanie moich planów, a innych planów.
Powiedz, co robiliście na tych zajęciach?
O charakteryzacji.
I na czym te zajęcia polegały?
Zmienia się postać, którą chcesz być.
Fajne to były zajęcia?
Tak.
A powiedz, w jaką postać ty się zmieniłeś?
Rycerza.
Podoba tobie się ten nowy wizerunek?
Mhm.